Hejka moi kochani, no siądziesz se, nie siądziesz se. Pan mi się rozłożył i siedzi pan. A zejdź pan, pani se siądzie. Nie, bo on czatuje, tutaj są okruszki z mojej bułki. Przepraszam, że nie pokazałam, ale byłam tak głodna już. Jest po 9:00. Przyszłam, żeby Was przeprosić za to, że nawaliłam. Tak jak mówiłam, u mnie te, czy to vlogmasy, czy te nagrywanie w sensie dzień po dniu się nie spisze. <clears throat> Ja o tym wiedziałam, ale chciałam spróbować, chciałam też, żebyście Wy wiedzieli. Dlaczego wczoraj nie nagrałam? Dlatego, że niedziela dla mnie jest dniem dla rodziny, dla męża, dla dzieci. To była niedziela, w której kompletnie nic nie sprzątałam, także dobrze, że nie wiem na ile widzicie, ale tak, tu mam klocki, tam jakieś kapcie, tam są jeszcze miśki, tutaj są ciuchy mojego męża, jakieś kredki i takie tam, także dom jest jak po jakimś, nie wiem, pobojowisku, dobrej imprezie, a to nic innego jak tylko weekend z dziećmi w domu. I nie zbierałam, nie chodziłam całą niedzielę, powiedziałam, że dobra, okej, ta niedziela jest dla nas, niech się tu dzieje co chce, za chwilę chłopaki skończą lekcję, znaczy to jeszcze nie zaczęli, ale jak skończą lekcję, oni mi pomogą to ogarnąć. <clears throat> Także przeżyjemy, mimo tego, że jest bałagan. Ja nie spodziewam się żadnych gości, choć teraz to w ogóle już się nikt nikogo nie spodziewa, bo widzicie, co się dzieje, więc będziemy sobie pięknie, ładnie siedzieć. Nie nagrałam, nie tak, że nie nagrałam. Słuchajcie, ja stanęłam do tej kamery całkiem, całkiem wieczorem, żeby wykonać to zadanie, jakim dla mnie jest nagrywanie dzień po dniu. Ale powiem Wam tak, to co nagrałam nie nadawało się. Widać było po mnie zmęczenie, nie chciało mi się, po prostu robiłam to wszystko na siłę. Ja nie chcę tak. Nie chcę, żebyście czuli właśnie taką sflaczałą matkę. Nie zawsze będę pełna energii, ale to wczoraj było naprawdę mocno na siłę i nic konkretnego, tak Wam powiem. Także bardzo Was przepraszam, ale mówiłam, że nie, u mnie się to nie sprawdzi. Ja szanuję to, że inne dziewczyny stanęły i nagrywają i to jest dla mnie wow. Nie, ja nie chcę robić tego na siłę, o tak. Nie chcę uczestniczyć właśnie w takim, bo musisz. Ja chcę tutaj być, bo chcę. Słuchajcie, nadal wciąż nie wymieniałam świeżaka, bo Emilia nie może zdecydować się, który tym razem. Więc wezmę jej to do przedszkola. Ona tak, poszła do przedszkola. Chłopaki są w domu, bo za chwilę zaczynają się właśnie te lekcje i ja będę chciała uczestniczyć u Filipa ile się da w tych lekcjach, żeby potem mieć możliwość mu pomóc po prostu, czy przy zadaniach, czy przygotować się bardziej do tych lekcji. Chcę, żeby to nie było tak, Jak w tamtym roku. Chcę, żeby on wynosił z tych lekcji jak najwięcej. Rano też pisała do mnie pani z angielskiego, gdzie Filip chodzi dodatkowo, że będą też, że ona też będzie prowadziła lekcje online. No trochę mi się to nie bardzo tak, jeszcze nie wiem. Póki co na razie będzie uczestniczył. Ja w ogóle to żyję nadzieją, że jednak te dzieci wrócą do tych szkół. Emilia poszła w podskokach, bo na zewnątrz jest naprawdę przyjemnie. Zasunęłam tutaj, bo bardzo prześwietlało, ale widzicie tam widać słoneczko i naprawdę jest tak miło, więc łudzę się tym, że uda mi się umyć przynajmniej dwa okna. Nie chcę się przeforsować, nie chcę zasmarkać, bo już widzę, że część naszych znajomych, bliskich rodziny się pochorowało. I powiem Wam, że nie brzmi to fajnie. Zaatakowane są faktycznie górne drogi oddechowe na tyle, że oni mówiąc dostają takiego kaszlu, że po prostu nie mogą dalej kontynuować rozmowy. Więc u nas to wygląda tak, że teraz sobie z częścią rodziny piszemy. No i wiadomo, że jak trzeba było podjechać, coś tam zawieźć, no to raczej nie wchodzimy do domu, wieszamy na ogrodzeniu albo wychodzi ktoś, kto jest zdrowy i to wygląda tak, że podajemy sobie, co tam trzeba było i tyle. Ograniczamy kontakt do minimum. Nie tak, żebym wpadła w panikę nagle, bo się rozchorowali nasi bliscy, tylko ja wiem, no słuchajcie, jest sezon na grypę, zawsze było od lat i jest, no i teraz też będziemy smarkać, kichać, bo pogoda się zmienia, jest ciepło, rozbieramy się, pocimy się, no i chorujemy, nie? Dla mnie rzecz oczywista, nie mam żadnego ataku paniki ani nic, przeszło. Ja miałam takie coś, miałam w marcu, byłam przerażona, ja w ogóle nie wiedziałam, co to jest, więc się bałam. Tak, bałam się, bardzo się bałam. Teraz boję się dużo mniej, bo wiem, że od tego się nie umiera, chyba że ma się inne choroby przy sobie, o tak Wam powiem. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Wczoraj byłam na już bardzo, bardzo późno wieczorem na bardzo fajnym, jak to było? Jak to się mówi? Kurde, na żywo. Za chwilę Wam powiem, napiszę Wam, jak to się nazywa. W każdym bądź razie na live'ie, o, na live'ie u Basi z kanału Natural Crew, tak, to Wam napiszę, jak się to nazywa. Bardzo fajna dziewczyna, która nagrywa od lat. Jest naturalna. Oj, moja naturalność, a jej naturalność to jest w ogóle całkiem inna bajka. Ona nagrywa bez cięć, bez żadnego tam pitolenia, pokazuje naprawdę cały swój dom, dzieciaki. I właśnie ten live był totalnie na luzie, ona miała lampkę wina, winogrono, ale ja zgadzam się z nią w 80% tego, co ona mówi, bo naprawdę prosto, czasem nawet dosadnie, ale potrafi wyrazić swoje odczucia, uczucia, swoje zdanie. I ja u niej to bardzo, bardzo szanuję. Także Basiu, jak oglądasz mój kanał, bo czasem wpadniesz, to buziaki dla Ciebie, bo naprawdę mistrzostwo świata, co Ty wyprawiasz.
Także zapraszam Was do kanału Basi. Myślę, że coś tam się Wam spodoba, że Basia się Wam spodoba, że jej podejście do tego vlogowania Wam się spodoba. Ona już mówiła, że będzie nagrywała no, vlogtobery. Także vlogmasy, nie vlogtobery, vlogmasy. Także na pewno ja będę jej widzką, bo ja jestem widzką od lat. To nie tak, że zaczęłam nagrywać i nagle ją obserwuję. Nie, nie, nie. Ja oglądałam ją dużo wcześniej. Dobra, słuchajcie, ja zmykam, włączam pralkę i idę na lekcję online do Filipa, bo chcę być naprawdę na bieżąco, żeby mu pomóc, bo to już jest piąta klasa. Także rozłączam się i do zobaczenia za chwilę. To taki poniedziałek. Zaczynamy z pralką. Lekcja online jedna zaliczona i za chwilę kolejne. No i pasowałoby przysiąść do tego obiadu, tylko co to dziś zrobić? Myślę, że polecimy z jakimś małym bigosikiem. Dobra, uciekam stąd, bo tu się robi coraz głośniej. Kawa wleciała jakiś czas temu, to teraz wleci herbata. I mam ochotę na coś mega rozgrzewającego, więc myślę, że ten... O! Widać dno. Dno. Chyba muszę jechać do Lidla. Marta? Czy są już te herbaty? Bo kto jak to, ale ty to będziesz wiedzieć. Zerknij tam przy okazji. No, rozgrzewającą, taką zimową. Coś mi się kichło dwa razy. Nie kusimy losu, nie? Nie, tak żarty żartami, ale zrobię sobie właśnie, na taką mam ochotę po prostu. Ja lubię... A, przecież musiało się utopić. Samobójca nam się trafił. Dobra, już wyciągam. O. Dobra, ona się troszeczkę zaparzy. Jeszcze sobie wrzucę goździka. Tak jedną ręką to tak sobie możesz, Anka. Tak. A i z jednym to tak zaszalejesz. Ani go nie będę czuła, nie? Pęk. Jest i drugi. Niam, niam, niam. I taka pyszna herbatka będzie. Tu jest mój soczek malinowy, tu jeszcze mam taki syrop. Namieszam. Wypiję, to normalnie z różowymi policzkami będę stać, żeby wam coś powiedzieć. To jest tak, powiem wam, w przerwie między jedną a drugą lekcją, bo chcę wiedzieć, co w trawie piszczy. I posiedzę z Filipem, bo ja wiem, że Filip wynosi 80% swojej wiedzy właśnie z lekcji. Przyglądnę się z bliska, bo mogę. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Widzicie to? To jest ziele angielskie, które miało powędrować do mojego bigosu. Dobrze, że tu było odkurzane, choć widzę, że nie za bardzo dokładnie, ale nie, nie, nic z tego, ja to pozbieram. Odmucham, no i będzie, nie? Bo no spieszyłam się, tak się strasznie spieszyłam, no i oczywiście wypadło mi z rąk i tragedia murowana, nie? To co? Ja idę zbierać, może by ktoś pomógł, co? Ruszcie zadki.
Ten dzwonek, który był tam w tle, to moja siostra, jak usłyszała, że chcę umyć dzisiaj okna, to powiedziała: absolutnie nie, tyś zwariowała, będziesz chora, kichać, smarkać. Ona jest młodsza ode mnie o 2 lata, no ale sama ostatnio, przy ostatnim myciu okien się zasmarkała i teraz dostaje jakieś paniki. Słuchajcie, nie dajcie się zwariować. Umyję te dwa okna, może nie umrę. A jak już będę przy pierwszym czuła, że nie, no to po prostu nie. Wiem na pewno, że nie umyję z tej strony, bo świeci słońce i byłyby zamazy na całego. Jak widzieliście, rozsypałam ziele angielskie, które miało powędrować do bigosu, którym pachnie już w całym domu. Będę musiała mocno przewietrzyć. Także moi drodzy sąsiedzi, dzisiaj bigos, o czym już dobrze wiecie. Zamówiłam sobie z Faberlika fajny środek do butów. Mam nadzieję, że mi się spisze, ale jak będę miała, to Wam dopiero powiem. I będziecie widzieć. Na stronie Eveline jest bardzo duża promocja na ich produkty. I tak Wam powiem, że napakowałam do koszyka, wróciłam, coś tam chciałam zrobić, wróciłam do koszyka, koszyk pusty, nie wiem, o co to chodzi, nie wiem, co wyrzuciło mi wszystko z koszyka. Ale spokojnie, ja pamiętam, co chciałam, także teraz pójdzie mi dużo, dużo szybciej. Do takich spraw organizacyjnych to Wam powiem jeszcze, że mam... Pokażę Wam. Nie wiem, czy podniesę, dobra, podniosłam. Kolejny wór malin, bo chcę sobie opróżnić moją zamrażarkę już tak, żebym mogła sobie zrobić większe zakupy i <laughs> Brian mi się tutaj przedrzeźnia. Żebym mogła mieć troszeczkę więcej i żeby nie latać do tego sklepu co chwilę. Tak, wiecie, takie jakieś tam kurczaki, jakieś tam schabiki, żeby to mieć i żebym mogła na drugi dzień już, żebym wieczorem wpadła na pomysł, dzisiaj gotuję to i to i żebym jutro mogła z tym jechać. Słuchajcie, przypominam Wam, że na kanale moim jest rozdanie, więc wejdźcie sobie, zapraszam wszystkich tych, którzy jeszcze nie wzięli udziału, wejdźcie sobie na filmik rozdanie, tam usłyszycie, co macie zrobić, jak macie zrobić. Ja Wam przypominam tylko tyle, że subskrybując mój kanał musicie mieć subskrypcje otwarte, co z kolei w następnym filmiku, po filmiku z rozdaniem jest wytłumaczone, jak to macie zrobić. Przypominam, sprawdźcie sobie, bo jutro będzie losowanie. Ja myślę, że tak koło 18, 19 zrobimy to rozdanie, żeby Wam wrzucić wieczorem wyniki i żebyście wiedzieli, kto wygrał. Potem będę się kontaktować z osobą, która wygrała, żeby jak najszybciej wysłać tę paczkę, bo no, nie wiem jak z tą... Patrzę na zewnątrz, powiem Wam, że zerwał się straszny wiatr. Ja tak rano się malując, mam małe okienko w łazience, jak zauważyliście na pewno, podniosłam sobie całkiem Rolety i zamiast się malować, gapiłam się w to okno, bo tam leciały całe ferie barw liści. Tak pięknie tańczyły. Zresztą z Emilią pod przedszkolem wyszliśmy z auta i też pod naszymi nogami tak tańczyły, że my zamiast iść do tego przedszkola, to stanęłyśmy i patrzyłyśmy jak oczarowane. Emilia piszczała, była zachwycona tym, co się działo, bo to wszystko raz do góry, raz na dół, więc dałam jej trochę tej radości, postałyśmy chwilę, no bo jeszcze miałyśmy tam te 10 minut, żeby się nie spóźnić. I patrzyłyśmy sobie, jak te liście tańczą, bo naprawdę jest ładnie. Słuchajcie, nie, ja myślę, że każdy z nas powinien znaleźć taką chwilę właśnie, żeby zobaczyć, co się dzieje wokół, a nie tylko same obowiązki, obowiązki. Tak jak ja w niedzielę rano już wiedziałam, że nie będę nic nagrywać, że ja chcę ten dzień spędzić z rodziną. I potem tak trochę wbrew sobie, bo jednak czułam ten obowiązek, stanęłam przed tą kamerą tak jak dziś i nagrałam i to nagranie było totalnie do bani, więc skasowałam i nie mam... I potem już na chill light wymalowaliśmy sobie z Emilią paznokcie u stóp, mamy ten sam kolor, poleciałam z peelingiem enzymatycznym na twarz, poczytałam książkę i był taki bardzo, bardzo chillightowy i spokojny wieczór. W ogóle to był taki fajny, spokojny i rodzinny dzień. Dobra, rozłączam się z Wami i lecę włączyć kolejne pranie, bo tego się też uzbierało. Taki będzie dość mocny poniedziałek dzisiaj, bo jeszcze muszę tutaj odkurzyć, ale chyba zaciągnę mojego syna, który sobie tam odpoczywa. I co? I zapraszam Was do dalszego oglądania. No kochani, jeszcze z niedopitą herbatą. Wiem, powinnam wypić ją na gorąco, ale ja tak biegam dzisiaj. Coś otwarte, tam coś nie ten. Bo chcę zrobić bigos, jednak postanowiłam, że zrobię bigos tak dla mnie i dla męża tak na 2 dni. Chłopaki mają mięso z rosołu, jest rosół jeszcze z wczoraj, więc będzie. Byłam na jednej z lekcji. Słuchajcie, to jest stresujące. Ja nie wiem, wyście lubili chodzić do szkoły, bo ja to byłam taka mała, szara myszka, w ogóle miałam ksywkę myszka. Ja siedziałam zawsze z tyłu, gdzieś tam taka, o ile byłam mała, to zawsze patrzyłam, żeby siedział ktoś przede mną większy, żeby mnie nie było widać, że w ogóle, więc ja tam się nie wyrywałam z ręką do góry w czasie szkoły. Tak w podstawówce, jak i potem w średniej, jak i potem, bo ja, słuchajcie, ktoś tu pytał o mój zawód, no to ja zawód mam sprzedawca, a to dlatego, że jako 16-latka wylądowałam w sklepie, który był na wprost mojego domu. I tam połknęłam bakcyla, o tak wam powiem. Chodzi nadmuch, więc mówię głośniej. Połknęłam bakcyla, ja byłam oczarowana tym, jak pani, która tam sprzedawała, bo to była przemiła pani, nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze żyje, bo to wcale nie była taka starsza pani wtedy. Myślę, że żyje.
Ona była po prostu przecudowna, ona miała w sobie tyle ciepła i to był sklep jej syna, aczkolwiek ona spędzała w nim praktycznie 80% swojego dnia. I ja tam na tyle byłam zafascynowana tym, że ona wciągała mnie w te obowiązki i oczywiście z moją zgodą, bo ja chciałam, ja się sama tam myszkowałam gdzieś między nią, że doszło do tego, że ona jadąc po towar zostawiała mnie zupełnie samą w tym sklepie. Tak, ja miałam 16, może 17 lat, na pewno nie byłam pełnoletnią osobą. I zostawałam, no ale to były też inne czasy, więcej zaufania, więcej te dzieci umiały, więcej im można było. Więc ja zostawałam w tym sklepie i ja byłam zachwycona. Tam się jeszcze ważyło cukier do worków wtedy. I była ta kasa, gdzie wszystko było po mojej stronie i musiałam obsłużyć i miałam kontakt z człowiekiem. Także ja bardzo garnęłam właśnie do takiego czegoś i poszłam w tym kierunku. Skończyłam handlówkę, miałam praktyki i było super, super, ale szkoła nie była fajna. Powiem Wam, że tam już się dzieliło jednak ta wieś na to miasto. Ja miałam bardzo dużo miastowych, no miałam też dużo ze wsi dziewczyn, ale też takich dużo miastowych, które dziewczyny były niejednokrotnie, no byli też chłopcy, niejednokrotnie byli starsi od nas, bo po prostu nie przychodzili z roku na rok i gdzieś tam z innych kierunków schodzili też do naszej klasy i ja się czułam gorsza. Ja Wam powiem, że ja miałam tylko jedne spodnie firmowe, tam już wiadomo, były właśnie te firmy wszystkie, te wszystkie plakietki, dziewczyny były niejednokrotnie, one były zawsze te miastowe, mocno uczesane, mocno wymalowane, ja raczej się w tym czasie nie malowałam. Więc myśmy taką miały swoją grupkę i ja w zasadzie tak kolegować, żeby się mocno kolegować, to z trzema dziewczynami. Jedna z nich mieszka nawet u nas tu w miejscowości, aczkolwiek u nas ten kontakt trochę się nam utarł. Urwał, utarł. Do czego zmierzam? Do tego, że ja szkoły nie lubiałam, słuchajcie, ale potem zrobiłam jeszcze, już jako osoba dorosła, już jako mężatka, jako mama, tak wam powiem, robiłam sobie jeszcze przeróżne kursy, bo ja jeszcze mam na przykład kurs opiekun osoby starszej niepełnosprawnej. I tam miałam właśnie też taki kurs w DPS-ie, gdzie byłam oczarowana tymi ludźmi właśnie, starszymi, niepełnosprawnymi. Mi się marzyła strasznie ta praca tam. Nawet z kolei pod to zrobiłam kolejną szkołę i tu zrobiłam... Fidolfik, ja tu rozmawiam.
Ja zrobiłam jeszcze szkołę w Tarnowie, już dojeżdżałam właśnie z tego pierwszego domu do Tarnowa i słuchajcie, przejeżdżałam przez Czarną, przez tą miejscowość tutaj, dlatego ja mam tak, dziwnie się mi to wszystko złożyło, przejeżdżałam, 2 lata później ja już tu mieszkałam, co w życiu by mi przez myśl nie przeszło, że tu będę. Macie dość chaotyczny ten vlog, nie wiem, jak ja go poskładam, w sensie Brian jak go poskłada, żeby to miało ręce i nogi. Mówię Wam o tym, jak przejeżdżałam przez Czarną i że mieszkałam 2 lata później tu. Słuchajcie, ja jeździłam, bo ja robiłam sobie szkołę terapeuta do spraw uzależnień w Tarnowie, właśnie po to, żeby potem wkręcić się do pracy w DPS-ie. No bo tam miałam taką małą podpowiedź, miało się potoczyć inaczej, potoczyło się całkiem inaczej. Ja chciałam zrobić kurs do, znaczy ja chciałam zrobić terapeutę do terapeuty zajęciowego, ale że w tej szkole nie było, przepraszam was bardzo, bardzo, puszczę sobie psa. No idź. Idź, idź, idź. Dobra, jestem. Ja mówię, że ten vlog dzisiaj jeszcze będzie takie na urwanie głowy. Chciałam zrobić terapeutę zajęciowego, aczkolwiek nie było w tej szkole. Dopiero był gdzieś tam w Rzeszowie i zrobiłam terapeutę do spraw uzależnień. Oczywiście zrobiłam, dowiedziałam się mnóstwo ciekawych rzeczy, poznałam mnóstwo ciekawych ludzi, czasem właśnie po przejściach, bo to było najczęściej ludzie, którzy mieli styczność z uzależnieniami, więc były żony mężów uzależnionych, byli sami uzależnieni, którzy już wyszli z tego. Poznałam tam też ludzi, którzy pracowali właśnie z ludźmi uzależnionymi, ale jeszcze się douczali cały czas. I powiem, że nie żałuję tego kursu, tej szkoły, tego czasu tam poświęconego, bo naprawdę no samo to, że poznałam tych ludzi, samo to, że wyszłam z domu, samo to, że teraz mam ten świstek w szufladzie, no niestety, póki co jest w szufladzie, ale ja naprawdę dowiedziałam się mnóstwo o uzależnieniach rzeczy, o których nie miałam zielonego pojęcia. I co? I chciałam Wam wrócić tylko do tego tematu szkoły. Ja naprawdę nie lubiałam chodzić do szkoły. Ja nie to, że nie lubiłam się uczyć, nie to, że tam tylko, nie wiem, ja się gdzieś źle czułam. Ja trafiłam na takich nauczycieli, którzy faktycznie bardzo dużo wymagali i nie przebierali w słowach. Ja właśnie mówię, że słowem często można zranić naprawdę mocniej, niż jakby miało się dostać po uszach. Jakoś by to chyba człowiek, choć powiem Wam, że linijką dostałam od nauczyciela, to był taki bardziej w żartach, nie? Ale jednak w takiej sytuacji się pamięta. No, możecie mi napisać, czy lubiliście chodzić do szkoły, czy nie. Jestem ciekawa właśnie, jak u Was to wyglądało. Tak czy siak, Jestem teraz na tym online, wchodzę tak co jakiś czas, żeby wiedzieć, czy tam nie ma jakiegoś problemu, czy nadąża, czy się wyrabia, żeby potem móc usiąść z nim, z Filipem przepytać go choćby do tych kartkówek. Ja jestem ciekawa, jak to się wszystko rozwiąże, czy faktycznie 2 tygodnie, choć nie wydaje mi się, bo myślę, że ten przyrost zakażeń będzie większy, że ta grypa, ja to nazywam grypą, się rozkręci, choćby dlatego, że właśnie tak jak mówię, są teraz strajki kobiet, no jednak spędzają trochę tego czasu, pogoda już nie jest taka, jak być powinna. Ja jednak odłożę dzisiaj to mycie okien z tego względu, że tam mocno wieje. A ja okna mam nie tyle brudne od środka, a od zewnątrz i nie chcę się pochorować, bo wiem, że mnie tutaj nikt nie zastąpi. Ja chorowałam i to wyglądało tak, że albo musiałam prosić o pomoc moją mamę, która już jest po 70 i dla mnie to nie było fajne, bo wiem, że mogła się ode mnie zarazić, więc teraz jej na pewno nie poproszę. Albo siedział mój mąż i wiecie, jak faceci, oni nie mają ani cierpliwości, ani głowy. No on ma dużo rzeczy poza domem, więc nie chcę, żeby zaniedbał swoją pracę zawodową i tylko po to, żeby musiał siedzieć ze mną. Słuchajcie, takim gadanym vlogiem dzisiaj, no tak to jakoś wyszło. Nie wiem, czy jeszcze coś Wam nagram, czy jeszcze coś Wam wrzucę. Może pójdziemy z Emilią na spacer, no bo ona jest dość fajnie ubrana i myślę, że fajnie by było iść do parku, żeby właśnie te liście nawet pooglądać, jak to wszystko wygląda, jak to spadło, jak to robi się kolorowo. Więc może ją jeszcze zabiorę. Dla mnie absurdem jest to ta godzina dla dzieci, że nie mogą wyjść do 16, nie wiem. Grypa nie śpi po 16? Nie wiem, nie wiem. Dla mnie to jest w ogóle jakoś tak to wszystko nie tak jak powinno być. Nieprzemyślanie i trochę tak jakby jaja sobie ktoś z nas zrobił. Te wszystkie nakazy, zakazy i nie sprawdza się to, nie wiem. Nie ma grypy, nie ma grypy, jest tylko COVID. Także powiedzcie mi, gdzie jest grypa w tym wszystkim. W jednych miejscach szczepią dzieci, w innych nie można zaszczepić dziecka. Nie wiem, ja nawet nie wiem, jak u nas w naszej przychodni to wygląda. Lepiej nie chorować, o tak. Także trzymajcie się zdrowo i jeśli nie przyjdę już, to żegnam się z Wami i dziękuję za dziś. A jeśli jeszcze coś wrzucę, no to pożegnam się tam. Póki co żegnam się z Wami i do zobaczenia. Fajnie?
Tak. Ja sobie to.
Uuu. To nic, zaraz pozbieramy.
Nie mokre?
Nie, suche.
Woo! A do naszej kolekcji dołączyło słoneczko, tak? Wybrała sobie Emila. A tu jeszcze lizak, duszek, to jest taka czekolada. Duszek z dynią. I tym akcentem będę się z Wami żegnać do następnego, może jutro. Nie mówię już w ogóle, czy będzie jutro, czy nie. Póki co. Pa!